Smutne wieści dotarły do nas z Tanzanii, gdzie podczas emocjonującego meczu eliminacji do Mistrzostw Świata doszło do dramatycznej tragedii. 21-letni kibic reprezentacji Komorów, Fahad Moinze, stał w tłumie pełnym ekscytacji przed stadionem. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, funkcjonariusze policji oddali strzał, którego skutkiem było śmiertelne postrzelenie młodego człowieka. To niebywałe, tragiczne wydarzenie wstrząsnęło tysiącami ludzi na całym świecie. Nikt nie spodziewał się, że tak wielki świat piłki nożnej może być bezpiecznym miejscem zamienionym w pole tragedii. Przemoc, strach i nieodpowiednie zachowanie ze strony mundurowych to coś, czego nikt nie powinien doświadczyć na stadionie. Bezsilność i smutek po stracie młodego fana piłki nożnej owiązło wszystkich wokół. Czy w takim razie piłka nożna powinna być nadal miejscem, gdzie zarówno zawodnicy, jak i kibice czują się bezpiecznie? Tą tragiczną sytuację musimy wziąć pod uwagę, aby zrozumieć, jak istotne jest bezpieczeństwo na stadionach. To nie tylko obowiązek organizatorów imprez sportowych, ale także odpowiedzialność każdego z nas. Miejmy nadzieję, że tragedia, która miała miejsce w Tanzanii, skłoni wszystkich do refleksji i podejmowania działań mających na celu zapewnienie bezpiecznych warunków podczas sportowych wydarzeń. Bezczynność nie jest opcją. Świat piłki nożnej, środowisko sportowe i społeczność powinny działać razem, aby zapewnić, że taka tragedia nigdy się nie powtórzy. Przywróćmy bezpieczeństwo i radość na stadiony. Bezpieczeństwo na stadionach.